Sposób, w jaki funkcjonujemy w relacjach z dorosłymi, mam tutaj na myśli oczywiście, kiedy jesteśmy dziećmi, w dużej mierze będzie przekładał się na nasze reakcje. No bo jeśli na przykład nasi rodzice są lękowi, e, wiem, że ty też masz takie doświadczenia osobiste, e, jeśli nasi rodzice są e, lękowi i przewidują, tak, uważaj, nie idź, za chwilę spadniesz, pobrudzisz się, nie krój tego, bo obetniesz sobie palec, no coś ty znowu zrobił, prawda? To popatrz, tak, jeśli my jesteśmy nasyceni takimi komunikatami, to nim cokolwiek się wydarzy, my już go w głowie mamy, prawda? My go już odtwarzamy.
No albo, albo to też może doty- dotyczyć tego, że nie wiem, dostaniesz jedynkę w szkole, znowu jesteś nieprzygotowany, tak? I tego, tego typu rzeczy, nie wiem, wejdziesz w konflikty, narobisz mi tylko kłopotów i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie. To jest trochę takie etykietowanie, to jest z góry zakładanie, że za chwilę coś się wydarzy, tak? A ty jesteś w napięciu. Pamiętajmy, że takie sytuacje trochę mówią o tym, tak, że jest nieprzewidywalnie, tak? Ja muszę być rzeczywiście w tym napięciu, ja muszę się chronić, bo mój świat jest taki dla mnie dość, dość nieprzyjazny, tak? Jest niebezpieczny. Kolejnym też takim obszarem jest po prostu czysta biologia. I znowu tutaj możemy się odwołać do badań, które pokazują, że niektóre dzieci, niektórzy z nas po prostu rodzą się bardziej reaktywni, czyli rodzą się z bardziej wrażliwym układem nerwowym. Po prostu tak mamy. I badania nawet nad niemowlętami, nad malutkimi dziećmi pokazują, że ich reakcja na sytuację będzie bardziej intensywna niż innych badanych. To już pokazuje także, od najmłodszych lat ta nasza postawa będzie biologicznie uwarunkowana bardziej na tą postawę lękową niż u innych osób.